Cześć, witam w trzynastym dniu naszego miesiąca intuicji. I dzisiejszy temat to intuicja w podejmowaniu ryzyka, czyli jak odważyć się na nowe kroki, ufając temu naszemu wewnętrznemu głosowi. Ryzyko często budzi w nas takie mieszane uczucia, prawda? Z jednej strony chcemy zmiany, jakichś nowych możliwości, ekscytacji, ale z tej drugiej strony pojawia się lęk przed porażką, czy w ogóle przed nieznanym. I właśnie tutaj intuicja odgrywa kluczową rolę, pokazując, które ryzyko jest warte podjęcia, a które nie jest zgodne z nami. I dlaczego intuicja pomaga w podejmowaniu ryzyka? Bo to jest nasz wewnętrzny radar i często działa szybciej niż rozum, bo od razu wychwytuje to, co jest zgodne z twoją energią, z twoimi wartościami i z twoim celem. Ona nie daje gwarancji, że zawsze będzie łatwo, ale prowadzi na ścieżkę, która ma sens. I nawet jeśli jest ta ścieżka wymagająca. Jak intuicja działa przy ryzyku? Czujesz ekscytację pomieszaną z lekkim strachem. To nie ten taki paraliżujący lęk, ale rodzaj podniecenia, jak przed wejściem na scenę. I wiesz, że to właściwe, choć nie wiesz jak. Intuicja czasem prowadzi cię w kierunki, w których, których ty nie możesz w pełni wyjaśnić logicznie. I ciało daje ci sygnały. Może to być jakieś uczucie lekkości w klatce piersiowej, ciepełka w brzuchu, albo takiego spokojnego po prostu przekonania, że to jest to. I jak słuchać intuicji przy podejmowaniu ryzyka? Odróżnij intuicję od lęku. Lęk paraliżuje i podpowiada, nie rób tego, bo nie dasz rady. A intuicja jest spokojna. To jest najważniejsze. Pamiętaj, jest spokojna. Nawet jeśli mówi, że to wyzwanie będzie trudne, ale warte wysiłku. Wsłuchaj się w swoje ciało. Zapytaj siebie, czy to czuję w brzuchu, w klatce piersiowej, w całym ciele. I kiedy coś jest zgodne z intuicją, to ciało reaguje otwartością i nie spięciem. I zadaj sobie pytanie, co najgorszego może się stać? Intuicja pomaga ci ocenić, czy ryzyko, które podejmujesz, naprawdę jest warte swojej ceny. Czasem tylko twój umysł wyolbrzymia sobie zagrożenie. Przypomnij sobie wcześniejsze sytuacje. Czy zdarzyło ci się, że posłuchałaś intuicji, czy tam posłuchałeś intuicji i podjąłeś ryzyko, które okazało się krokiem naprzód? To pomaga wzmocnić zaufanie do siebie.
A teraz chciałabym zaprosić Cię serdecznie na mojego Instagrama. Tam jest nieco inna tematyka, ale też jest fajnie. Więc zapraszam, a tutaj na ekranie nazwa mojego konta. Ok, idziemy dalej. I zadanie na dziś. Małe ryzyko z dużym zaufaniem. Wybierz dziś jedno małe ryzyko, które do tej pory odkładałeś. Coś, co budzi w tobie, nie wiem, ciekawość, ale może troszkę cię przeraża. To może być jakaś rozmowa, wysłanie jakiegoś zgłoszenia czy C V, podjęcie jakiejś decyzji. I słuchaj swojej intuicji i działaj. Potem zastanów się, jak się z tym czujesz. Nawet samo podjęcie kroku to już jest ogromny sukces. Podejmowanie ryzyka w zgodzie z intuicją to jak wejście na taką nową ścieżkę, która może prowadzić do czegoś pięknego. Intuicja nie obiecuje, że nie będzie wyzwań, ale zawsze pokaże ci kierunek, który ma sens. Jutro porozmawiamy sobie o intuicji w budowaniu relacji, jak słuchać siebie, aby tworzyć głębokie i prawdziwe więzi. Do usłyszenia. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.